O. Cześć! Hej, cześć, siemano. Wszystkim. Z tej strony misiurkapl i jeżeli widzicie po tytule, dzisiaj pora na kolejną część. W tej części, ja już na pierwszy rzut oka widać, że mamy koła i odrobinę pancerza, więc najwyższa pora go zmontować do reszty, prawda? W następnym numerze dzisiaj całe miasto zjeździłem za tym numerem, nigdzie znaleźć nie mogłem, nawet w Empiku, to jest rzadkością, prawda? O, widzicie? Gazetka. Kolejny plakat T-34. No dobra. Najwyższa pora, żeby zacząć go składać. Oczywiście klasycznie najpierw zrobię malutkie cięcie, żeby powywalać wszystko z foliówek, a później samo budowanie. O, coś mi tutaj. Więc cięcie. No dobra, wszystko powywalane. Więc najprościej zaczniemy od naszego tutaj przyjaciela brodacza. O, jak widać, prezentuje się całkiem przyzwoicie. Nie wiem tylko dlaczego ma zwykły hełm, a nie tego hełmofon, ale... O, jeszcze tylko pepesze. Jakaś dziwna ta pepesza jest. Lepsze pepesze bywały. Szkoda, że nie z okrągłym magazynkiem, ale nie można mieć wszystkiego. No, ale grunt, że gościu jest. I teraz tak. Pora wrócić do naszego T-34, w którym, jak widzicie, Grzesiu sobie siedzi spokojnie. Tutaj Janka muszę odczepić. Niech sobie porozmawia z tamtym. Grzesia też. Kurczę. Grzesiu też wypadł. Jesteś zbędny. Cholera, gdzie ta część mi upadła? Ja to mam zawsze takie głupie szczęście, że coś muszę oderwać. Dobra. Akurat do komputera wpadło. <laughs> O, i dobra. Zaczynamy od takich płaskich elementów, które to przyczepiamy oczywiście no, ostatnie brakujące elementy tutaj, tutaj z drugiej strony. Taką samą czynność trzeba powtórzyć z tyłu. O, ej, coś mi się, o, dobra jest. Raz, dwa, trzy i tutaj, a nie ten, wziąłem za krótkiego. O, cztery. O, proszę. I teraz właśnie te dwa kawałeczki montujemy tutaj. Także nie można otworzyć tej klapy, to jest trochę dziwne. Powinno być. A nie, dobra. Będzie można tą klapę otworzyć, tylko ja tutaj źle zamontowałem. O, w ten sposób powinienem. Żeby było. O! Teraz montujemy mu kółka, więc odwracamy go. I teraz tak. Tutaj pokazują te kółeczka środkowym do wewnątrz. I tak wszystkie trzeba zrobić. Raz, dwa, trzy i jest ostatni. I teraz drugą partię, ale odwrotnie. O, żeby tworzyć coś takiego.
I ostatnie kółeczko. No. Zaczepisz się. O, i proszę. I wszystkie koła zamontowane. O. Teraz nasz Rudy może jeździć. Dobra. O, żeż. Dobra. To nasz Rudy na razie idzie na bok, bo musimy tutaj zmontować to coś. Oczywiście montujemy to nasuwając jeden na drugiego. Ja pierdzielę, ale tego tu jest. Widzicie, i robi nam się taka gąsienica. I tą gąsienicę trzeba złożyć tutaj z tego co widzę z 32 kawałków.
Mam 38 dni browarze. Browarze Radek był dopiero co w mieście, przyjechał z miasta, zakupy zrobił. Ale już dzisiaj jest lepiej, troszeczkę krótko, wczoraj to miałem takie kurwa już wypieki na
Trochę hałasu na zewnątrz były, musiałem zamknąć drzwi. Już w sumie nie wiem, z ilu kawałków zrobiłem tę gąsienicę, ale wiem, że jest ich dużo. Widzicie, jaki kurczę pasek? Próbujemy, czy to będzie starczyło. Należy to zamontować tutaj. A widzicie, jeszcze za mało. Ale jestem blisko.
Kurczę, pasjonujące. Składanie gąsienic. O. Nie wiem, czy to wystarczy, ale powinno być fajnie. Jeszcze troszkę. Kurczę, nie spodziewałem się, że większość nagrania zajmie mi składanie gąsienic. Serio. I to bardziej nastraja mnie do kupienia może następnego numeru, w którym będzie tygrys. O. Teraz. Oby teraz, oby teraz, oby teraz, oby teraz pasowało. Jeszcze jeden! Nie wierzę. Prawie na styk, nie? O! I teraz muszę to zapiąć. Trzeba to O! Kurwa. Jedno kółeczko musiało mu odpaść, no. Mhm. I jedna gąsienica rudego już złożona. Widzicie? No. Więc teraz pójdzie z górki składanie tej drugiej gąsienicy, bo raczej nadmiaru tych części mieć nie będę. No. I wychodzę z założenia, że w ostatnim numerze będzie wieżyczka wraz z działem. No co za tym idzie? Za tydzień widzimy, będzie ostatni odcinek budowy T-34. I wiecie co? Piszcie mi w komentarzach, czy podobają wam się te moje let's buildy, jeżeli chodzi o takie Lego wojskowe, takie COBI wojskowe pojazdy. Jeżeli wam się to faktycznie spodoba, jeżeli aprobata pod komentarzami W komentarzach będzie duża, jeżeli łapek będzie w luj, jak to zwykle niektórzy mawiać, to postaram się nawet o normalnie większe zestawy czołgów, samolotów, czegokolwiek. Oczywiście w tematyce takich wojennych klocków, prawda? Zajęty! No. Więc mówię, jeżeli wam się spodobają te moje filmiki, podobają wam się te moje filmiki, jeżeli chcielibyście zobaczyć ich więcej, łapkujcie i komentujcie. O nic więcej was nie proszę. A jeżeli dobijecie pod ostatnim filmikiem z tej serii, czyli pod tym, co będzie za tydzień, 1000 łapek, to obiecuję wam, że na pewno pojawi się let's build innego czołgu i to pełnego zestawu, a nie takiego z gazety. Dobra. Spróbujmy. Oj, coś urwałem. Mniejsza. A jednak miałem naddatek. W dobrym momencie przerwałem. No. Jak widzicie, nasz Rudy już stoi na gąsienicach. I teraz tak. Bierzemy beczułki. Zakładamy im center capy. Prawda? W ten sposób. W drugiej beczułce robimy to samo. Oczywiście to są baki. Bez baków czołg nie pojedzie daleko. I nie inaczej, jak tylko w ten sposób montujemy z tyłu. O. I ostatnim elementem, który jest nieodzowny, jeżeli chodzi o tę konstrukcję, jest taki mały myk, prawda? Który daje mi lampę. Kurwa.
O. I w ten oto sposób prezentuje się nasz cały rudy. Przynajmniej, no, jeszcze bez wieżyczki, ale już prawie. Także dziękuję Wam za oglądanie. I tak jak mówiłem, jeżeli podobają Wam się te moje filmiki i chcielibyście je widzieć częściej, to łapkujcie, oczywiście. Dodawajcie komentarze, polecajcie, udostępniajcie, róbcie wszystko. Także dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w ostatnim, jeżeli chodzi o tą serię, odcinku za tydzień. A tymczasem trzymajcie się i cześć.